Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się mojej kolekcji komputerów. Mamy tutaj mini komputery, laptopy i desktopy tradycyjne, ale o nich za chwilę. Zaczynamy. Od razu Wam powiem, że nie będzie to żaden film z technicznego punktu widzenia bardziej skomplikowany, dlatego że większość po prostu tych komputerów, tego sprzętu przewinęła się już na kanale. Bardziej to jest takie podsumowanie roczne, które będziemy możliwe, że robić co roku po prostu. Jeżeli oczywiście Wam się taki format filmów spodoba. Żeby to trochę sobie uschematowić ten film, zaczniemy po kolei. Najpierw mini komputery, laptopy, wtedy stacjonarki i wtedy jeszcze będzie jakiś bonus na końcu, więc zostańcie do końca i zapraszam do subskrypcji przy okazji. Najpierw zaczniemy od tego, co już znacie, czyli Modecom. Modecom pojawił się już na jednym filmie i prawdopodobnie na większej ilości filmów się nie pojawi, bo jest to typowy gówno komputerek z 2015 roku do wstawienia do komputera po prostu. Zasadniczo to nie ma nawet co o nim gadać. Jak chcecie, to po prostu macie tutaj kartę, tam chyba, najwyżej odwrócę się w montażu. Ale nie był to za dobry film, nie był. A drugi minikomputer to jest Mezi No Uta Android Smart TV. Już nie ma żadnego wsparcia praktycznie. Wszystko jest na niego przestarzałe, nie odpalicie nawet internetu i jest po prostu wolny na dzisiejsze standardy. Nawet przeglądarka na nim chodzi jak gówno. Więc gdyby ktoś chciał nawet z babci taki ogarnąć, nie. Nie, po prostu nie. Trzeci na naszej liście jest, o nie, nie ta ręka. Raspberry Pi. Cóż, jest to model czwarty bodajże. Tak, czwórka model B. I cóż ja mogę powiedzieć, dostałem ją na moje 13. urodziny i nie zdążyłem jeszcze usiąść, dobra. Tak się po prostu cały czas jaram tym, ale żeby znaleźć czas jakikolwiek. Jeszcze się pojawi film, widzowie. Zainstalujemy sobie coś. Tak jak nie siedziałem zbytnio w temacie Pi, bardziej byłem właśnie gościem od Arduino, który sobie wolał coś polutować, tutaj jakieś EEPROMy dać z mikrokontrolerem jakimś starym. Tak na po prostu Pi nigdy jakoś nie miałem czasu, przez to właśnie, że na przykład musi być już system, z tego co się orientuję, to nie ma takiego typowego BIOSu, tam zupełnie inaczej ta mechanika po prostu systemu działa. Ale zrobić sobie jakąś małą konsolkę z tego Pi z przyjemnością.
Teraz pytanie, widzowie, czy ja powinienem lecieć według wieku sprzętu z laptopami, <laughs> czy według daty, kiedy dostałem. Pójdziemy z tym drugim. Części o laptopach nie mógłbym zacząć inaczej niż tym cudem. Jest to Dell Latitude D620. Z tego, co się orientuję, 2006-2007 rocznik, nie pamiętam. I był o nim film. Otóż jest to laptop mojej mamy pierwszy, a teraz wpadł w moje ręce. Kiedy go dostałem, to był na pokładzie dysk HDD z Windowsem XP, 2 GB RAMu, maksymalnie 4 może mieć, taktowanie 667 MHz, DDR2 SODIMM. I to naprawdę kawał po prostu dobrej roboty ten laptop, tak jak w... No nie przypadam za Dellem, szczerze. Tak, tutaj mamy moduł Baya, gdzie możemy sobie nawet stację dyskietek po prostu strzelić do laptopa, no do laptopa z 2006 roku. To już wtedy nie był taki standard, żeby w każdym laptopie była stacja dyskietek, żeby w ogóle mieć taką możliwość. Mogliśmy sobie walnąć tutaj drugą baterię do moduł Baya i w razie potrzeby po prostu zmienić w locie sobie. Więc to naprawdę było coś. Obecnie znajduje się na nim Endeavour OS, bo stwierdziłem, że czemu nie? Nikt mi w końcu nie zabroni. Jedyne, do czego mogę się przyczepić w tym laptopie, to jest touchpad, który jest niesprawny. A tak to wszystkie części, które było trzeba zmienić, po prostu kupiłem, wymieniłem. Ten laptop należał do mojego taty. I zasadniczo to z nim się nic nie dzieje. Był system, no cóż, chciałem coś ciekawego na nim zrobić, więc wszystkie ważniejsze zdjęcia i tak dalej zgrałem i się okazuje, że Intel Atom, który znajduje się w środku, to jest taki szpont gówniany, że na tym syfie nie da się nic zainstalować po prostu, co by jakoś spełniało moje oczekiwania. Niby pisze Windows 7 Starter, Intel Atom Inside. Atom to nie jest poziom, to nie jest powód do dumy, dobra. To nie jest powód do dumy, widzowie. W żadnym wypadku. A to coś to dostałem od Wiktora, kamerzysty, którego ostatnio nie było i musi wbić w końcu. Był o nim film. Też oczywiście ma Atoma w środku, jak to każdy taki mniejszy laptopik. No i co ja mogę powiedzieć o tym sprzęcie? Znowu sok, ale teraz to no kłóciłbym się, czy to jest... No w sumie nie kłóciłbym się, ale ktoś może by się kłócił, może. Otóż może to być też tablet. Jest dotykowy, wszystko.
I cóż, zasadniczo to był film, jak jesteście zainteresowani, to zapraszam do niego. Będzie tutaj w karcie. Za to ten dziadek to Toshiba Satellite Pro 4600. Jeszcze o niej filmu nie było, bo w drodze jest moja przejściówka do dysku. Bo jak widać po rozmiarach, gdzie mamy tutaj z przodu ogromne głośniki, stacje dyskietek, to dobrze wiecie, że nie jest to laptop najnowszy. Znalazłem go w sumie cudem, bo sobie gdzieś był i go wziąłem i w sumie to teraz jest u mnie. Ale tak, rok 2000 równo, na pokładzie Pentium trójka, czyli idealnie tyle, ile potrzeba na Red Star OS. Jeszcze go sobie nie przejrzałem do końca, kupiłem na pewno ładowarkę do niego, nie była droga, ale znaleźć coś porządnego to rzeczywiście. Na pewno, jak widzicie, klawiatura tutaj. Klawiatura tutaj to jest problem, no ale nic nie zrobię, dlatego że po prostu nie ma już takich z tego, co szukałem. Z tyłu mamy ciekawe złącza w ogóle, dlatego że mamy tutaj na przykład kartę telewizyjną. Więc jeżeli ktoś pamięta tutaj z widowni czasy telewizji analogowej, to na pewno będzie wiedział, o co chodzi, chociaż z tego, co mi się wydaje, to wtedy też nie było jakoś popularne rozwiązania. Bynajmniej nie wydaje mi się, żeby to było popularne w Polsce. W każdym razie film o tym laptopie pojawi się w następnym prawdopodobnie tygodniu. Postaram się, żeby Wiktor już był, ewentualnie za 2 tygodnie. I teraz idziemy do pecetów. Dobra, już chciałem się pokusić o stwierdzenie, że nie ma tutaj komputera, którego nie znacie, ale sobie przypomniałem, że są jeszcze dwa poza tymi. Dlatego o tych komputerach nie będę mówić dużo jakoś, dlatego że po prostu o obu komputerach były <laughs> filmy dosyć długie. Więc link w opisie do nich. I przechodzimy do następnych. Tutaj mam dla was wyzwanie. Musicie zgadnąć, z którym komputerem jest coś nie tak. Macie 2 sekundy. Dobra, nie chce mi się czekać. Ten komputer tutaj to sama obudowa, a trzymam ją dlatego, że mi się podoba wizualnie, ale ona ma specjalny system montowania, dlatego że IBM to cwele i oni mają specjalny system montowania wszystkiego tak, żeby nikt nie mógł wyprodukować płyty głównej, która będzie pasować. I oczywiście trzeba wszystko zrobić tak, żeby nie były to standardowe dystanse, żeby to były takie zaciski upośledzone, ale takie z blaszką, że musisz od boku wjechać. I według mnie to debilizm ze strony IBM-a, w sensie Lenovo w sumie już. No bo nie lubię czegoś takiego, bo fajna obudowa, ma fajne to, że to jest w ogóle wysuwane, tak jakby, tak do przodu.
Nie mam takiej, dobra? Ja się jaram tą obudową, a nie mam zasadniczo nic, co bym mógł do niej wsadzić, bo płyta główna, która tutaj była oryginalnie, się spaliła. I teraz jaka jest zaleta, jak i wada tego komputera? Otóż zaletą jest dostępność, a wadą jest to, że to jest typowy biurowy komputer tych lat. Co mam na myśli przez to stwierdzenie? Czyli wszystko jest tutaj upakowane na wymiar. Nie zrobisz tak naprawdę nic z nim poza dołączeniem tutaj jakiejś karty graficznej małej small form factor, poza dorzuceniem ewentualnie RAMu, jeżeli jakikolwiek tutaj znajdę, bo tego tak nie wysunę. A, są skubane. Dobra, nie chce mi się później tak jakby na to patrzeć i myśleć, co zrobiłem tutaj. A RAM tradycyjnie mamy schowany, za przeproszeniem, Za bonusiki mamy niekompletne komputery, że tak to ujmę. A jest to próba po prostu zaangażowania was, żebyście powiedzieli, co chcecie z tego widzieć. Bo mamy tutaj na przykład Athlona sobie pod socketem T462. Ale musiałbym doczytać, jaki to jest konkretnie. Tutaj Athlonik. Tutaj jak spojrzymy na prawo, to mamy Pentiuma trójkę. I jeżeli oglądaliście uważnie film, to ogarniecie, że to jest ten sam procesor, który był w Toshibie. Satellite Pro 4600. Ten procesor zostawimy na koniec, bo jest ciekawy. A tutaj sobie Pentiuma przyłożymy, żeby był bezpieczny. I ostatni nasz niekompletny, że tak to ujmę, komputer to jest płyta główna MSI z Sempronem. I teraz wracamy do tego procesora. O tutaj. Otóż ten procesor to Intel Pentium pierwszy. 75 MHz wersja, tutaj piszę i75. Na ciemno jest tak wygrawerowane bardziej, dlatego będzie kiepsko widać. Tam piszę i75. I teraz jeszcze jedna ważna rzecz. Otóż, drodzy widzowie, dlaczego nie pokazałem wam mojego głównego peceta? Otóż niedługo mam urodziny i będzie urodzinowy film z upgrade'u tego komputera. I nie chcę wam jeszcze zdradzać, co będzie. Dlatego myślę, że uczciwym układem będzie, że zostawicie suba tam na dole.
I napiszecie w komentarzu, co chcecie na kanale. Za tydzień prawdopodobnie Toshiba, za 2 tygodnie update komputera. Zapraszam na mojego Instagrama i pa, pa!
Miau. Miau.